Witam, witam. Składam dla Was ten film z poniedziałku, wtorku i środy. To jest e, z pobytu z synem tutaj, w, już w domu, e, jeszcze w Mordorze. Także taki miks różnych e, ujęć. Oglądnijcie, to będzie chronologicznie później. No i w, z czwartku, z wczoraj już tak w miarę tutaj złożę, bo robiłem blaty, kuchnię i tak dalej. No, oglądajcie, hej. Poniedziałek rano. Robimy coś takiego.
Nie wiem co.
I tu już jest prawie domowo, aczkolwiek jeszcze dużo nie. Pogoda się zrobiła dobra, jak widać.
Jak to się rozumie, dobra.
W kominku nie palimy.
W kominku nie palimy.
I przedrzeźniamy.
Nie przecież.
No, dzisiaj poniedziałek rano, syn mnie odwiedził, chwila przerwy, a ja mogę wykonać otwór w szafce takiej umywalkowej. To jest stara szafka, ale wykorzystamy ją, żeby była umywalka po prostu w łazience. Tak jak mówiłem, syn trzy dni będzie u mnie, więc prace ustały. Tylko zrobimy sobie takie to, co można, na przykład właśnie teraz. Ewa w pracy, ja się zajmuję synem. I tak to wygląda. Większy materiał pewnie w czwartek nakręcę, ale póki co macie filmy na kanale. Będą się udostępniać ze starych prac, czyli wczorajszych, przedwczorajszych. No, pozdrawiam bardzo i jeszcze zobaczymy, jak to wyszło. No dobra, dokręcamy ostatnie ruchy, że tak powiem. Zobaczymy zaraz szczelność. Szafka taka, wiecie, z demobilu trochę. No, badamy, jak to idzie.
Ciepła? Zimna. Poszła. Grzać się woda w umywalce. No i jakieś tam podstawy do umycia zębów są. Dobrze. Jest umywalka, jest odpływ, jest woda ciepła, zimna, ciepła. No, ciepła jeszcze jest od wczoraj, nie włączę, bo troszeczkę testujemy tutaj ogrzewanie podłogowe na minimum takie. Cyk. Działa. Grzeje. Już grzeje, czuć. Jak tam myśli, jak myślicie, płytki kiedy odpadną? Bo w komentarzach wszyscy wieszczą, że odpadną płytki. Nie wydaje mi się. Naprawdę siedzą w kleju dobrze, nie ruszają się, nie stukają, nie pukają, równo są w miarę. Fuga zrobiona też dobrze. No, uważam, że jest zrobione dostatecznie dobrze i wystarczy to na x lat. Zresztą obserwujcie, bo mogę się też pomylić. No dobrze, wtorek jest teraz. Jeszcze syn jest oczywiście u mnie. Drzwi muszę obrać z folii, wyregulować i tak dalej. Dzień dobry we wtorek. Jak się nie witałem, korzystając, że syn zajęty jest chwilę, dziesięć minut chociaż, to wyskrobię ten papier z tej wanny, nie? No bo za dwa dni będziemy się już tu kąpać. A nawet nie, jutro, dzisiaj jest środa, wtorek po południu, a w środę już tutaj zostaje na stałe. Ja i Ewa dojedzie po zdaniu mieszkania, po zdaniu kluczy. No, zeszło jako taką. A w czwartek y, będę kładł już tu płytki. Jesteśmy w lesie. Kawałeczek od domu i kot idzie z nami na spacer. O, sobie. <laughs> Jak zasuwa. To jest kociamber.
W las. Chodź, kocie. Idziemy. Wieczór wtorek. Piękna pogoda. Słoneczko powoli zachodzi.
Postawimy jakieś łóżko.
No i Ewa odjeżdża z moim synem.
I ostatni.
Ostatni wyjazd z domku na trudne czasy w wersji drugiej. Wtorek dzisiaj jest wieczór, godzina dwudziesta dziesięć, słońce pięknie zachodzi.
Jutro już.
Już będziemy tutaj na stałe. Także ostatnia noc w Mordorze, w tym mieszkaniu nieprzyjaznym i nieprzyjemnym. Już nie będę szczegółów tam opowiadał, bo wiecie, o co mi chodzi. Mm, to nie jest miejsce dla życia, do życia w tej klatce, nie? No. To już jest historia praktycznie. Pozdrawiam i do następnego e, filmu chyba. Hej. Spacer po Mordorze, plac zabaw i balkony.
No dobrze.
Między innymi były nasz balkon. Dzisiaj jest trzydziestego pierwszego lipiec. Ostatni poranek. Tak to nieprzyjaźnie wygląda. Jeszcze psem mieszkamy. Oddaliśmy klucze. Klucz i pilot od hali garażowej. Ostatni raz przechodzimy przez tą halę. Mm, godzina siódma trzydzieści. W środę, w czwartek. Nie wiem, trzydziestego pierwszego lipca. To było moje miejsce. Wyglądają klatki. O, jeszcze rzut oka z balkonu tego zasmrodzonego wiecznie. Ewa jeszcze rozmawia przez telefon. No ale tak to wygląda. Niedobrze się tu żyje. Żyło. Ogólnie. No, pozdrawiam ostatnie miejsca. Hej. Torki niech dojrzewają na słoneczku. Idę zerwać jeszcze dla syna. Środa południe, po południu nawet. Um, jut, od jutra prace ruszą dalej, od czwartku. Dobra, muszę pomidorka już zerwać chyba takiego można, nie? Jeszcze nie jest super dojrzały, ale jest jadalny. O, szykujemy obiadek dla dzieciaka. Tu coś było, jakieś maluszki takie koktajlowe. Taki, taki. A widzicie, jakoś te pomidory tutaj rosną. W miarę, nie? No dobra, wystarczy. O, dobra, jeszcze ten. O.